I've been flipping pages since I could remember.
Jestem w Międzyrzeczu i teraz trwa turniej w Międzyrzeczu, tak. Turniej judo.
I've been working after work since last September.
Właśnie trwa rozgrzewka przed turniejem.
I never tell when we say I never wanna look back and wish I could have been. I never got no regret.
Coś słabo walczą.
So take a chance on faith.
Walka o uchwyt teraz jest. Póki co żaden przewagi nie ma.
Chance on faith. So take a chance. Take a chance on faith.
Teraz jest walka w parterze.
I never wanna look back.
I nie ma.
Take a chance on faith.
Tayotoshi spróbował zrobić, ale nie dociągnął. I odpuścił.
I never wanna look back.
Dobra, Ouchigari wyszło.
Take a chance on faith. So take a chance.
On powinien zrobić piętą, a nie udem, yy, a nie łydą. O, nasz Paweł walczy. Pomarańczowy pas. O, żółty próbował Kouchigari zrobić. O i Paweł Osotogari podciął podstawowy rzut.
No, I gotta keep the faith.
Coś tam próbują robić, ale nikomu nic nie wychodzi.
Wish I could have been. I never got no regret.
O, Paweł ładnie rzucił.
Chance on faith. Your mind's a boundless place.
Dobra, złapał mu. Ouchigari próbuje robić, a i nie dociągnął. Ouchigari cały czas tą samą technikę stosuje. Ja bym go zmylił. Ja bym tego białego zmylił.
Take a chance on faith. So take a chance.
Jeden ma Wazari, drugi ma Ippon. Ippon daje dziesięć punktów, jak gościu poleci na plecy, a Wazari jak poleci na brzuch i to daje siedem punktów. O, dobra, Olek walczy, to nasz.
Take a chance on faith. So take
Dobra, walczą.
Take a chance on faith. I've been flipping pages since
Coś próbuje robić, ale mu nie wychodzi.
told me I had to be within
O, Sotogari było.
to five and I've been working after work since last September.
No i teraz będą walczyć dziewczyny.
I never tell when we say I never wanna look back and wish I could have
Ale ładnie rzuciła.
got no regret. The hours I've been putting in, so take a chance on faith. You're meant
Teraz mój ziomek będzie wa- walczył z mojego klubu.
A chance on faith. So take a chance.
Dobra, walczą.
Take a chance on faith. So take a chance.
No dobrze Mikołaj rzucił. Osotogari.
Take a chance.
Byłem na turnieju w Międzyrzeczu, by zobaczyć poziom zawodników. Za dwa, za dwa tygodnie sam startuję.